Hej, hej wszystkim, z tej strony Prestigo, witam was po raz kolejny w grze Risen, gdzie znajdujemy się w drodze do miasta. Po drodze patrząc, że jest dużo potworów, które kiedyś z chęcią przyjdę, zatłukę, ale część bym mógł już na przykład po drodze zatłuc. Na przykład tą ćmę bagienną chyba, płoniastą. Uuu, dziewięćdziesiąt expa za nią, ładnie. Oczywiście tu muszę uważać na głęboką wodę, żeby się przypadkiem nie utopić. No, skocz na skałkę. Dobra, dobra postać. Właśnie, gdzie jestem? Hmm, tutaj jakoś będę musiał odbić w prawo, żeby tylnym wejściem się do miasta dostać. Czyli pewnie tutaj na dół. Nie chcę się głównym wejściem, żeby natknąć się... Hmm, oho, wilcy. No, udało się, nawet uniknąłem ciosu wilka. Miło. Więc muszę uważać, przy okazji wytnę trochę w pień tutaj faunę i florę. Mm. Ciekawe jak to jest właśnie z tą fauną i florą, czy ona się jakoś e, regeneruje, czy tak, tak co rozdział jak w Gothicu to było, czy nie? Jakby się nie regenerowała, to by było miło, bo by się po prostu raz przeszło, zatłukło wszystko i by było ok. Jakby się regenerowała co rozdział, będę musiał poczytać, czy potwory się mm, regenerują, bo jak tak, to po prostu poza nagraniem bym wyczyścił e, poza <laughs> nagraniem, tak już wspomniałem, bym wszystko zatłukł, żeby mieć spokój na przyszłość. Okej, pięknie. Chodźmy dalej. Mam nadzieję, że to mi nic nie wyskoczy teraz. Hmm, te szablozębne szczury. No, no, uczę się. Coraz lepiej mi walka wychodzi, powiem szczerze. Okej, kolejne mięsko. Co my tam mamy? Sępy. Nie chcę na razie z sępami walczyć. Ale jest kuferek. Więc... Sara? Nie. Dawaj, dawaj. Dziob, dziob. Jump i jump. Nie ma. Pięknie. Trup. Widł. Się przynajmniej próbować... <laughs> Próbowała bronić. Co my tu mamy? Surowy śledź. Śledzia się upiecze. Będzie.
Miasto. Ciekawe, czy to jest to tylnie wejście, czy jakie. Wolę lepiej grę zapisać, żeby... Nie, to jest główne wejście i tu są wojownicy, więc... No z nimi na pewno nie chcę. O, pięknie, pięknie ich załatwiłem. Prawie dobrze. Czyli ja przez przypadek dolazłem po prostu do głównego wejścia. O, kolejny ten, sęp. Kolejne pięćdziesiąt doświadczenia. Dzień dobry. I trochę mięska. Mięsko zawsze odnawia życie. Czyli się trochę wkopałem, bo muszę wracać całą tę drogę. Ale przynajmniej wiem, że już jest wyczyszczona. W większości. Hmm, patrzmy, może tutaj coś będzie. Hmm. Ojej, oj. Dzik jednak jest cięższym przeciwnikiem od e, tego, jak on ma, od sępa i od że, tego żądło szczura. Więc trzeba uważać, gdzie był ten dzik. A, tu jest sęp, kurde. Tak, oczywiście mm, trochę toporne jest, że... No. To jest trochę toporna walka, wam powiem, tak jak, ale jak się wyszkoli człowiek dobrze, jednak to będzie ok. Może od razu to. Ej, zamknęło się, ale okej, dobra. Idę na tego dzika. Ten dzik mnie zdenerwował, muszę go zabić. No. Mm, dobra. Panie dziku, panie dziku, pan chce zginąć. Wiem. No. Czy on oczywiście musiał mnie trafić? Prestigo walczyć dobrze nie umie. Zardzewiały miecz. Sakiewka, o. Dobra. Czyli tu nic więcej nie ma. Tylko dzik był. A zawsze to kilka punktów expa. Dobra, popatrzmy jak tam na mapie. Kurde, jeszcze taki kawał, jeszcze pewnie coś po drodze, pełno potworów po drodze spotkam. Gdzie chciało, całe otoczenie chciało mnie zjeść. A nie mówiłem, że będą chcieli mnie zjeść? Te ludzie to przynajmniej chcą mnie okraść.
No, jakoś się udało. Muszę jakoś się nauczyć walczyć z takimi stworami. Oj, słyszę. Nie wiem, co to było. Ćma. Ej, dobra, skoro już tu jestem, to... O nie, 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 za dużo ciem. Jednak, jednak was za dużo jest. Chodźmy do miasta dalej. Nimi kiedy indziej się zajmę. Tam jakiś burak jest. Nie chcę z burakiem rozmawiać. Widziałem też kolejne... O, kolejne sępy, kolejne żyłoszczury. Czyli kolejny exp. Mięsko, mięsko. Muszę się szybko nauczyć. Właśnie, ja tak tłukę wszystko, dosłownie wszystko, aby szybko więcej expa zarobić, aby móc się podszkolić w, no, na przykład w walce mieczem. Jakieś cięcia poprzeczne będę miał na następnym poziomie. Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale... Aha, wilcy. Prestigo nie lubi wilców. Prestigo nie lubi wilców, naprawdę. Do miasta tędyk, okej. Na pewno? Na pewno tędyk. Tu pewnie na skałkach się coś czai bardziej potężnego, no nie mówiłem, bardziej potężne dziki, wilcy. Chociaż te wilcy to głodne, to... Właśnie też tak trzeba mm, uważać, żeby się na samym początku gry nie wrąbać na jakiegoś potwora, który yy, ma nas na strzał albo na dwa strzały, bo tak jak ja na ogra się wrąbałem, musiałem go ściągnąć praktycznie do obozu do Don Estebana, yy, żeby w miarę nikt nie zginął. Wilcy, nie chcę z nimi walczyć. Nie, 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 nie chcę z potworami zbytnio walczyć na razie. To równie dobrze mogę poza odcinkiem porobić, bo... No, super. Z jednej strony wilki, z drugiej żądło szczury. Weź tu wybieraj. No, poza odcinkiem sobie na pewno ten... O, dzień dobry. Dzień dobry. Wiem, hej.
Hey, you!
Hej, ja?
Don't you know it's forbidden to run around outside the town?
Jak to? Przecież ja tylko faunę ten...
Are you part of the town guard?
Faunę wybijam lokalną.
That's right.
Shouldn't you?
Well, I ought...
What if I...
I'm sure we... Or would you...
Ile za wejście?
How...
Powiem szczerze, no.
Hun... But... Once you're...
Da, po prostu mnie wpół. Mm. Się dzieje w
What's...
They say they do tr-
klasztorze.
And ch-
A couple of the boys they... Before, they didn't take the law seriously.
Uuu.
Now...
Mają słabą wolę.
That's what you say. And once you...
Okej, jak wyglądają sprawy w mieście?
What a... Used to be good. Inquisition brought the farmers into that and Commandant Carlo.
Hmm. Po, powiedz mi o Don Estebanie.
Tell... Great man, great man. No. He... That's what this is all. He left a couple of his men here.
Złota, tak. Więc miasto jest podzielone.
You live here, you've got to choose. Stay loyal to the... Of course, you can just keep your head down.
Trouble.
If you say so. But trust me, you don't want to side with the Order.
No, właśnie tak zrobiłem.
What can you tell me about...
He's the new boss.
Prawo i ład.
They...
Well, the Don's...
<laughs>
Things are quiet now.
Hmm, proszę, poprosisz po prostu, że
Be glad I don't take tw- But uh, if you don't have enough...
pohandlujmy. No, widzę, że gościu chce pohandlować, ale ja mam hajs, więc po prostu mi, a ty pracujesz dla Dona?
Me and all citizens.
To by się nie
And you...
You can't cut.
poddał.
The Don's men were...
You mean you...
Call it what you want. A deal.
Po prostu mnie wpuść.
I'll let you provide.
Oto twoje złoto.
Here?
All right. Other.
Are you...
Well, you want to go in? Good luck.
Hmm, plan miasta, miło. Popatrzmy na plan miasta, mapa regionu. Okej, jesteśmy w mieście, więc trzeba w mieście porozmawiać, pokraść, porozrabiać. No jak to by w Prestigo bywa. Patrzmy, już tu jakiś balkon, kurde. Piecyk, krzesła, ech, nic ciekawego.
Yeah, get out of here!
No. Oj tam, oj tam, marudzisz, facet. Rolnik. Nie, chcę się łóżka, z łóżka skorzystać.
Leave!
Nie mogę spać.
Can't sleep.
No. Tak, chcą mnie bić.
Just get out of my sight.
Bla, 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 bla. Dajcie mi łóżko, żeby się przespać. Wstawaj.
Mm, just let me sleep.
Wstawaj, kobieto.
Spare a coin for a poor farmer.
A co się stało?
We have nothing to eat.
Masz tu dwadzieścia pięć sztuk złota.
Here, twenty-five gold pieces. Good luck.
I...
Mogę ci jakoś pomóc?
Can I...
I... My wife is so...
Co jej dolega?
She's feverish. They came out of the ground right next day, and she's got... I don't, her only hope is...
Mistrz to słów?
Who is Master Belschwur?
A mage from the monastery. He, he cares about poor...
Hmm, będzie trzeba porozmawiać z nim. Ten Witer.
You're new here, right?
To on wygląda jakby...
Leto let you in, huh?
Mm, a co, tak, nie jestem w stanie, nie będę ukrywał.
Yes.
You'll break. You should be more careful. You, you could get...
Ach.
You've had...
Ha! The law is just an excuse to lock us all.
Tak, dobrze powiedziane.
The Order, once they've taken the last crumb of gold out of the...
Why are you in the...
Simple. The Don. Some of us are... Until the...
No, czyli na pewno tutaj się jakoś dogadamy, panie.
What business do you do?
Anything that brings gold. Gold. Taking the town back is what it's all about. For now, though, the Inquisitor and Commandant Carlos are...
Hmm.
What's the...
They stop us where they can.
<laughs> W fantazyjnych białych mundurkach.
Since they came here with their fancy... They're just waiting for us to... Keep your eye out for Sebastian.
Powiedz mi, komendancie.
Tell me about... Con
He's the... His headquarters is in the garden, but it's only a matter of time.
No.
We could, if I don't send him something soon. If, if you help...
Mm, że pomogę.
Well, I'll give you gold. And I can teach you a few things too.
You want to teach me to...
In a manner of speaking.
<laughs>
Fit. Word to the wise. You should...
Co mogę zrobić?
Hmm. Costa the pawnbroker's doing good business.
So,
Since the Order has been here. Hired himself. What about the Dons? Someone needs...
No, no, no zdobędę wasze złoto.
Good. But it won't be easy. At least.
Mm, jak dużo jest winien?
how much...
He's caused a lot of trouble.
Uuu, trzysta złotych, nieźle.
You can...
A, jest sto pięćdziesiąt dla mnie.
How should I...
I re if you give him a beating. But don't kill him. No point killing the gold, but teaching him.
Mhm, jakieś rady?
If you just cut loose on Costa, it'd be better try to provoke them. One at a time. You start the fight.
No okej, więc dużo informacji mi dał, zadanie. Patrzmy, Sebastian.
Wait.
Co czekaj?
I saw you talking to Delgado. Do you deny it?
No. And who are you?
Nie, nie zaprzeczę, że z nim rozmawiałem.
I am Sebastian, a warrior of the Order of the Holy Flame, and you want to be careful who you get involved with.
Bo, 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 bo. Będę rozmawiał z kim chcę.
What do you know about Delgado?
He is one of Don Esteban's men. Ruthless, the lot of them. They steal, lie, and extort.
No tak jak ja prawie. Tak, tak.
Steer clear of them. Inside the town, cornering them like Commandant Carlos will see the town, then those left in we'll finish Delgado.
Tak, tak, tak. Hmm, nie, nie będę mu pomagał. Hmm, skóra wilka. Mogę? Mogę. To nie będę miał zadania znaleźć skórę wilka czy coś. Kolejna osoba, która grzebie w czymś.
Hey, do you work here?
Sure do. If you're looking for somewhere, pay Costa after.
O.
Isn't it a bit odd?
Don't ask me. I don't bring the big.
Mięśnie, nie biznes.
Why?
Costa.
Trouble.
Guests looking for a free.
You.
Yeah, not much to be. No. Sh-
Nie ma po... No, w sumie pra prawda.
But. You what? Sure.
Let's get this over with.
Give us a show!
A, się wrąbałem.
Give us blood!
Ale.
Ah! Bad.
Mogę jego sprzęt wziąć? Mogę.
Useful work there.
Hmm, ser. Szybko go załatwiłem, idę się przespać. Skoro mi pozwolił. Kim ty jesteś? Dobra, porozmawiam z tobą. Póki śpisz.
What do you...
I could.
I sleep here.
Mmm, co by...
If I.
Mate.
Well, let's keep it that.
I don't know who you are, mate.
Jesteś bezpieczny, tak.
What do you do?
I...
Is that.
Honest.
You don't.
Well, storms mean no fishing, and no...
No niestety. Dobra, idziemy spać. Łóżko hotelowe. Będzie trzeba potem zapłacić. Ale... Ale mi się kichnęło. Dobra, muszę zapłacić. Mm, gdzie jest pan ten? O.
Do me a favour, mate, and don't let Costa.
I don't need to tell him.
No, that doesn't.
<laughs> Ale daj mi z osełki skorzystać, co, Koster? Ahoj.
I'm Costa. If there's anything you need, don't think I didn't see. Sleep isn't free. So
Proszę.
Here's the gold.
sleep?
Del.
Delgado czeka na swoje złoto.
Then he's gonna...
Delgado.
Is that...
You.
It really wasn't very... You'll see that. There's no Don. So...
Świetnie.
Fine. I've all.
You want to make things personal? Hope you're ready for this.
Oj.
Yeah.
Ciekawe, czy moje... No, pięćdziesiąt, pięknie.
Nice style there.
Hmm, dwadzieścia pięć, sakwa. Uuu.
Someone's for it.
Zardzewiały miecz, no super. Mm, patrzmy. Nie, nie będę mu nic tutaj kradł. Gdzie ja jestem tak w ogóle w mieście?
You're not come to gloat, have you?
I did.
We've all got to make...
So.
Well, if it means you'll be spending...
Co sprzedajesz?
Well, jewellery, if you need it.
Uuu. Mm, skąd bierzesz swoje towary?
Since there's nothing coming in, times are tough.
Like.
Quite a few folks want to sell their possessions.
Mm, w sumie.
So.
Hey, if they wish, I'm, I'm a ch... They'd be sleeping.
Mogę na się gdzieś...
It's not a good... That's asking for... But I have this.
trzydzieści, tak. Drożyzna, panie. Sprzedam mu jego rzeczy. Młot kowalski, młot złotnika, szczypce, skóra wilka, maczeta dwadzieścia, nie, płaszcz oficera, nie, e, nic ciekawego nie ma. Dokonaj wymiany, tak, dziękuję. Koniec. Sebastiana nie lubię, bo to jest inkwizycja, a ja jestem dla zbirów.
Here's.
Oh, that's great. Let's... Hundred and... I'll tell Scordo.
Okej.
Tell me.
I shouldn't really... Best not to...
That means he's the.
Clever one, aren't you? You can't...
Okej.
And not another word about him.
Okay. Co teraz zrobimy?
What do we...
If you want more work here, you can... Not that profitable.
Josha.
Besides, you're better.
Okej. Haracz od Josha. To gdzie ja tego Josha znajdę? I kim jesteś? Elia.
Please, are you a pan or a neck? If you're hungry, we have potatoes. We grow them. Have a look at every...
Hmm.
That's...
I'm not a... I'm a farmer.
A, jestem rolnikiem, aha.
Was. You look like another refugee.
Kostara?
Costa.
A.
He's a swindler. He forces people to sell their goods for... Help another refugee, will you? Have a look at my goods.
Why don't...
We're not allowed.
Uuu.
The Inquisition talks about law. We don't have enough gold to buy. So the white, for a lot of us, the only thing left.
No niestety. Co możesz mi powiedzieć o mieście?
Well, the gutters here. Farther down by the water is the harbour district.
No, kupieckie, okej.
The rich bar.
Pokaż, co masz na sprzedaż. Nic ciekawego, koniec. Czyli idziemy dalej. Kolejny domek, to jest dom Kostara, to jest żona rolnika.
What are you doing in here?
No, no kradnę, wiesz, kradnę skarby. Kim jesteś, kobieto? Ty masz mopa, ale ona ma mopa w ręce.
Dużo kurczaków widzę. Hmm, prosto, w prawo, w lewo, dużo uliczek. Chwilę.
Hey, wait a minute. Don't walk by.
Dużo zadań.
Try the... This is your...
You...
Rybną.
Buy one fish and two...
Sounds like...
No, gadatliwy jesteś. No.
Oh, I figure the longer I keep someone... I never should have bought this. I was with this wench. She said she liked... I mean, I don't know my herring from my halibut. And...
Czemu więc nie sprzedasz sklepu?
What?
Do you?
Why?
See? But that...
Jak mogę ci pomóc?
Well, you... Ideally...
Hmm.
I'll find you.
Wonderful!
I'll...
I... Here.
Stek z rekina. O!
If I knew, I'd have asked them myself. You could ask the fisherman, at least.
Mhm, okej.
How much do you...
Mm, let's say...
trzysta sztuk złota, okej.
What sort of fish?
Everything... Herring, just... No. And you don't...
Okej, czyli mamy kolejne zadanie. Dość nietypowe, będziemy się bawić, jak szukać kupca na sklep. Dzień dobry, Nelson. Nelson? Nelson?
Ahoy!
Nelson?
Come to see...
Nie, do kogoś innego.
I need a...
Why?
I...
Well, I'll draw you a map.
Ile chcesz za mapę?
It'll... I let...
Okej. A, kiedy to będzie?
A good map can't be hurried. But for anyone who knows how to get out...
Okej. Dobra, czyli będziemy mieli mapę. Yy, Cid, witaj Cid.
Hey, I hope you're not some f-
Nie, nie jestem.
What
The Order locks us in the town.
Oczywiście ja sobie przybijam do teraz w klasztorze, przekapacili go.
Take Rodriguez. And now, they got to him. It's he.
Mm, jaki?
What?
He was a decent... They caught him outside, took him up. Poor fool guards the slaughterhouse by the heart.
Hmm, zobaczymy, czy przychodzi.
It's Rodriguez. He's part of the Order. You're on my...
Rodriguez, okej. Jakaś kobieta. Z kobietą też porozmawiałem jeszcze dzisiaj.
Hello, handsome.
Nie.
I...
How did you manage to get into Harbour Town?
Szukałem wejście i znalazłem.
I...
A res-
Glad...
I'm Cid's better half.
<laughs>
He's one of the...
Is...
Now, don't go thinking he's any old rough.
Which...
Well, a little material appreciation, of course.
Rzeczowo doceniony.
Why, what were you thinking?
Can I...
Nah!
No, daj mi pierścionek zobaczyć. Patrz, jaka niedobra kobieta. A ja dotarłem do dzielnicy portowej, ale coś mi mówi, że tutaj będę już kończył odcinek. Prostytutka, żona rolnika, marynarz, Wasyl, oficer okrętowy.
How can it go on like this? Beer and women.
Kurde, dużo rzeczy jeszcze czeka nas do zwiedzenia w tym mieście, ale to już może w następnych odcinkach, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Beer and...
Hejka.